Zaśpiewał wesoło takiego Janicka serduszko by chciało.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku serii P S piętnaście Online Division. Zgodnie z pętlą, jak i zapowiedzią w ostatnim filmie, dzisiaj zagramy serię Alem. Trafiek na bojny Bayern z Robbenem w przodzie, ale co, może domy radę. I będzie to nasze trzecie zwycięstwo w dwunastej lidze. Zrobimy sobie ino raz dwa zmiany taktyczne, które dla mnie są najbardziej optymalne. I co tu będę więcej gadał? Jedziemy!
The opposition posing a few questions, but he's able to intercept.
Schweinsteiger gro do Millera. Miller gro od razu do Robusia.
He's free through the middle, and he'll shoot here.
Są na są bramkorzem strzela! Jezus Maria. Rodriguez Bark Bark odzyskuje gro do Krosa. Kroos raz do Benzyny, Benzyna piętką do Bale'a, ten mu zagrywał górną piłkę.
Bale. Through ball over the top.
Benzyna gol! jeden zero!
Piękny początek.
Götze do Robusia. Robuś jakimś cudem do Millera, Miller i pięknie w okno.
Muller takes a shot.
Miller do Götzego, Götze prosto padło do Millera, wpadło w pole karne i Carvajal razem razem z Millerem w ataku Real.
Mario Götze. The ball's with Müller. He's bursting forward. Benzema.
I koniec pierwszej połowy jeden jeden.
The referee blows his whistle to signal
Po pierwszej połowie przeciwnik jest ode mnie lepszy w strzałach. No, ja mam jeden strzał, jedną bramkę, no jest, no myślę, wszystko w porządku jest, no. Jedziemy z drugą połową.
Trying, although he just didn't quite get the touch right.
Benzyna zagrywa do Hesse, ale odbiera Dante, cofi w tył piłkę, odbiera Hesse. Hesse rozpędza się mi o Dante. U góry Ronaldo i Benzyna, Benzyna, Ronaldo raz, Ronaldo dwa, Ronaldo, Ronaldo trzy, jest brama.
an interception. Ronaldo. Real Madrid.
Benzyna do, teraz do Hesse, klepią pięknie Benzyna.
Benzema.
Łapie piłkę znów Benzyna, odwraca się, panie sędzio, to był faul.
And the referee awards a free kick.
Będzie wolny. Będzie wolny, będzie pewnie kartka.
The opponents need to somehow keep them out here.
Nie ma kartki. Bale się przygotuje do strzału.
Bale!
Strzela prosto. Ramos odzyskuje piłkę, gro do Varana.
Goal. Trouble looming, but he's able to cut it out.
Prosto do Bale'a, ten go wyciulał Alonso.
Toni Kroos.
Benzyna, Bale, pięknie klepią. Wypuszcza Bale benzynę, benzyna, Bale piętko ma się zabawił.
Here it is. Bale! Not a threat that.
Ronaldo jeszcze fajtuje w polu karnym, o, i po strzałach.
In again!
Czy to był ostatni strzał w meczu? Widzimy. Wybił jeszcze Neuer. Tak jest, to był ostatni strzał w tym meczu.
So there you have it, the final whistle.
Wygrywam ten mecz dwa jeden.
Such a tight contest and a great
A tak przedstawiają się statystyki z końca meczu. W strzałach były lepszy, celne tak samo. Posiadanie piłki, no pół na pół było w sumie. Wygraliśmy trzeci mecz z rzędu i idziemy w stronę awansu. A tak w ogóle to my już go chyba mamy, bo wystarczyło ino jedna wygrana w tej dwunastej lidze, jak mi się wydaje. Ale ja nie końcem sezonu zawczasu. Kto wie, może się nam uda wygrać wszystkie siedem do końca meczów. W tym filmie to by było na tyle. Dziękuję wam pięknie i do widzenia.